Siema widzowie, ja jestem Filip z kanału Spoczko Kanał. Dzisiaj będziemy grać Stumble Guys z moją przyjaciółką. Zapytałem się jej. Dobra, nie będę jej pokazywał. Chodzimy w Stumble Guysa. Skupili. Chciała być na filmie, więc mi to nie przeszkadza, ja, oczywiście. No, będziemy grać taką mapę. Na trzy osoby. Tworzenie grupy. No to czekaj, bo ja muszę ją poinformować. Dobra. To dawaj do gry. Może ten Blit XH też będzie chciał. Dobra, nie będę otwierał skrzynek, żeby was nie zanudzać przypadkiem. Dobra. Dołączyła już. Bardzo ciekawe je. Nie, ale tylko ten Blit XH odszedł. A ty, bo ja już nawet jeszcze mapy nie ustawiłem, więc teraz ją ustawię. No, dobra, jest. Dobra. I będziemy grać. Leo Messi, Kylian Mbappé i Neymar i Robert Lewandowski. Mam takie plakaty tutaj u siebie na ścianie. Takie mniejsze. Dobra, losuję mapencję. Widzowie, czemu te wakacje tak szybko mijają? Zaraz będzie rozpoczęcie roku. Nie rozumiem, czemu jestem tak daleko od reszty. Czemu ja mam 100 pingu ponad? Halo, tak być nie może. Siema. Nie! Nie, co ja zrobiłem? Czemu? Czemu ja to zrobiłem? O Jezu, czemu? Chciałem zabłysnąć, a wyszło wielkie G. Dobra, mam przynajmniej nadzieję, że ona wygra.
A raczej wygra. No teraz ten bot powinien odpaść. No już wygrała. No to co? Win. Natusia 1, 2, 3, 4 wygrywa grę. I like she's. Dobra. Jeszcze raz. Trzeba teraz wygrać i nie się tak średnio popisywać. To jest, zobaczcie sobie na kod pokoju. Pierwsze dwie litery. Cyfry, przepraszam. Dobra. Czemu te wakacje tak szybko mijają? Zaraz jest rozpoczęcie roku. Nie wiem, czy chodzę i w ogóle do tej samej szkoły, by the way. Robię sobie Grimace Shake'a. Żartuję XDDD. Dobra. Coś mi znowu w życiu mi nie wyszło. Co, ten bot już odpadł? Co? Jezu, czemu ja nie umiem grać? GG, gówno, gówno. Ojejku. Dobra, idziemy. Co? Ej, widzowie, ja nawet nie podskoczyłem. Ja po prostu przenikłem przez tą ścianę. Po prostu w nią wszedłem i przenikłem. Nie wiem, czy to jest możliwe i legalne. Stumble Guys, co to ma być? Jezu, co to było? O, w dupę, w dupę jeża. <gasps> Szybko. Szlag. Chciałem w lasery. I się zesrałem. Widzowie, ja mam inną animację, tylko ta mi się najbardziej podoba. Nie hejtujcie, please. Czemu? O, przynajmniej mogę tą reklamę sobie ominąć. Dobra, mam 23 znajomych, czyli jeszcze 27 znajomych mogę przyjąć, więc jak chcecie, to mnie zapraszajcie. Tutaj macie nick. O Jezus, sorry. XD.
Dobra. Ciekawe, czy ona się mega cieszy, że jest na filmie, czy tylko trochę, czy w ogóle się nie cieszy. Czy jest wręcz wściekła, że jest na filmie. Szacowany czas oczekiwania 15 sekund. Mam przyjaciela i przyjaciółkę, jedną przyjaciółkę i dwóch przyjaciół. Blokuję. Szlak, co jest, jak to? Czemu ja mam 100 pingu? Jak to być możliwe? Dobra. GG. Dawaj, Natka, przechodź. To nie, jak ona to ogląda, to jak coś to nie było dla obrazy, tylko po prostu. Żeby nie było zła. Nie, no jak to się stało? Jak to się mogło... Jak do tego doszło? Nie wiem. Why? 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 Why not? Dobra. Jak coś mam tyle skinów. Jestem słaby, tak, wiem o tym. Nie musicie tego mówić. Dobra, biorę teraz The Beast. Co? Co? The Beast. Szkoda, że nie. Dobra. <laughs> Powoduje... Czemu ten Mr. Beast ma napięcie? Szkoda, że nie na łokciu. <laughs> Ale suchar. No w związku z sucharami to mały Shrek pyta się swojej mamy: Mamo, mogę jeszcze zagrać na komputerze? Mama na to: nie ma mowy o grze. <laughs> Jakby o grze jako ogr i o grze, że nie ma mowy o grze. Dobra, nie. Jestem beznadziejny, tak wiem. Nie musicie tego mówić. Jakbym teraz przenikł przez ścianę, to prawdopodobnie byłoby już po mnie.
Aj. Szlak, blokuj go. Oj. Lepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy. Clelia 89. Szkoda, że nie 6, 9. Bot już odpadł i bardzo dobrze. Bo tylko trollował. U, szlak. Dobra, robię save'a. Nie, nie robię save'a. Jejku, jejku, jejku. Dobra, jeszcze dwie rundy i koniec, żeby to nikogo nie zanudzało. O, zaproś wszystkich. Może Paris 9-2. O, Paris też dołączył. O, Paris też teraz odszedł. Why? Why, why? Dołącz ten Paryż. Dobra, kij z tym gościem. Ciul. I very like Rumble. Do you like Rumble? Yes, I like. I like you w takim razie. Wręcz I love Rumble. Pinokio. Byłem w ścianie, czy mi się wydawało? I po prostu na sekundę byłem w tej ścianie. To mi się po prostu wydaje. Ty, bo ja prawie spadłem. O, Ksenia W ma problemy. Co jest? Czemu ona w laser wpadła na moich oczach? Dobra, żeby jej nie było smutno. A. No to fajnie. XD. Dobra, jeszcze jedna runda. Bo chyba jest w ogóle 3-1 albo 3-2 dla niej. Na pewno ona wygrywa, bo ja się za bardzo bawię. Ogólnie to nie wiem, kto by wygrywał. Czy ja, czy ona. Czy byłby remis. Dawaj, Paul, dołączaj. Dołączaj.
No, Paul jeszcze niech ten dołączy. Paul. Dobra. Niech chce, niech nie dołącza. Ostatnia runda. Mr. Mr. Beast, Mr. Mr. Beast, Mr. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, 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 Beast. Block Dash Endless, Block Dash Endless. Stumble Guys, coś tam, coś tam, coś tam, coś. Co? Ty już odpadasz? Miała. Ja znam tą mapę na pamięć. No nie, nie na pamięć, ale znam tą mapę, znam triki różne itp. O, jak wysoko. Szkoda, że nie było czegoś takiego wzoru, tylko że na odwrót. Chociaż może i dobrze. Co ty robisz? Natka? Dobra. Ja, żeby jej smutno nie było. Ogólnie miał być safe, a wyszło mizeria. Wyszła tak zwana mizeria. Dobra.